Co? Jak to nie ma go? Dzień dobry. W dniu dzisiejszym RP2 od Foxa, klasyczny float, którego postaramy się naprawić, bo no tutaj już widać i zresztą po opisie samego klienta, że olej poszedł i poszedł górą, co znaczy, że będziemy ściągać shaft. Zobaczycie, co jest przyczyną takiego upuszczenia oleju, a zanim to wrzucimy sobie go na łapę, no i zobaczycie, jakie ma problemy, no bo przecież jak nie ma oleju, no to jakieś mieć musi. No i mamy go na łapie, odkręcimy sobie tłumienie, otworzymy go. Brak blokady, widać ktoś tam nawalił ciśnienia, zero reboundu. Zakręcimy rebound. W zasadzie żadnej różnicy, to jest po prostu komora powietrzna, jedna wielka i nic ponadto się tutaj nie dzieje. No to patrzmy, co tutaj mamy. Powiem wam szczerze, że w przypadku takiego dampera zbieranie ustawień w postaci czy to reboundu, czy ciśnienia mija się po prostu z celem, bo ten damper najzwyczajniej nie działa. Powoli upuszczam ciśnienie, wykręcam wkład wentyla i jeszcze wskaźnik saku. No i puszka powietrzna, ciach. Dobra, mamy odkręcone. Ale floatu napchane. Ktoś nie żałował. No to cóż, ściągamy sobie uszczelnienie. Dobra, ciach. I ściągamy ciach. I ciach. Jeszcze sobie wyciągniemy tutaj. Raz. I bierzemy się za rozbieranie komory olejowej. No, później finalnie rozbierzemy sobie tutaj wszystko. Dziabaczek, ciach. Ok, i mamy wyciągnięte. Czwóreczka. Zobaczymy teraz, czy jest tu jakieś ciśnienie. No, jest ciśnienie z olejem, można było się spodziewać. Uhuhu, a się przykleiła, no. Gumeczka wyszła mi od razu z nakrętką. Montujemy w miękkie szczęki, odkręcamy i staramy się odkręcać w ten sposób, żeby naprężeń nie dawać tutaj na miejsce, gdzie jest otwór odpowietrzający, czyli tutaj będzie szło największe naprężenie i tutaj, więc unikamy, żeby ten otwór odpowietrzający trafił w ten róg albo w ten róg. Zlejemy. Aha. To nie ma tu czego zlewać, bo ciśnienie pod tłokiem IFP wypchało calutki olej przez szaft. <laughs> O kurde, no to rzeczywiście komuś zszedł olej. <laughs> A to dobre. Tu sobie delikatnie dmuchnę. Okej. Powiem wam, jakościówka. Nie zatarło się, także ciach. I lecimy. Puszkę powietrzną sobie rozbroję na końcu, bo to przede wszystkim interesowało mnie, co się tutaj dzieje. Rozbióreczka, nipek, siki, w moim przypadku, w waszym pewnie jakaś nasadeczka. Przytrzymujemy cały shimstack, tłok, wszystko.
Ciach, i to schodzi. I tutaj uważajcie z jedną rzeczą, bo o ile przytrzymanie tej śruby, całego shimstacku tłoka, to jest prosta sprawa, to wam się nie rozpadnie. To tutaj na końcu sprężynki jest ułożony stosik z takich mikro, mikro shimek. To jest mega rzadki towar. Jeśli nie chcecie naprawdę mieć potem problemów z propedalem, to naprawdę zostawcie to tak jak jest. Nie zgubcie tych małych shimek. Ja nie wiem, czy to w ogóle zobaczycie. I zrobię wam zdjęcie, właśnie tak to wygląda. I one są tutaj na końcu sprężynki. I one regulują, z jaką siłą finalnie przymykany jest ten otworek, który reguluje przepływ oleju. Są do tego specjalne narzędzia, zegar, ale to są setki, tysiące, no nie kupicie tego w domu, więc jak macie tak ułożone, po prostu zostawcie, nie? <laughs> Tak jakby wy sobie w tym nie dłubcie i nie zgubcie tych shimów, bo to potem no nie ma skąd tego wziąć. Ok, to mamy, ściągamy tłok. Potem bottom out plate razem ze swoim o-ringiem. <clears throat> Później będziemy odtłuszczać, a ja sobie wcześniej po prostu rozbiorę tutaj pokrętełka. Ciach, najpierw ten. Nie musicie wykręcać całkowicie tej śrubki, wystarczy, żeby ona przestała dociskać ten trzpień. To sobie ściągamy. Drugie od góry. Pod tym sprężynka i kuleczka, więc to trzeba wykręcić w całości, żeby one wyszły. I od boku trzymający, ograniczający odkręcanie reboundu. Ogranicznik w postaci tej śrubeczki sobie wykręcamy. Ta dłuższa po prostu tu od boku wchodzi. To nam wychodzi. O, jakie błoto. No z olejem i wodą, no tego się spodziewaliśmy w końcu, bo to mamy. To wyciągamy. Kuleczka, ciach, sprężynka. I jak sprężynkę mamy wyjętą i jak uda mi się chwycić, ok, to szafcik nam wychodzi i musimy odkręcić główny szaft względem górnego eyeletu. I jak zawsze, no trzeba sobie to porządnie odtłuścić, dlatego że prawdopodobnie to konkretnie nie było odkręcane nigdy, więc będzie się trzymać. I mamy odtłuszczone. Ja jeszcze zapomniałem, że tutaj jest śrubka blokująca, ona mi tu została, więc to sobie wykręcamy. To jest taki lekki dog point. On ogranicza nam ruch blokady. W zasadzie to tyle. Odtłuszczone, montujemy wszczęki, palniczek. Ok. W czarną część. Ok. I spróbujemy. Jeszcze się coś ślizga, więc trzeba jeszcze odtłuścić.
Oj, poszło. Ach, te zgrzyty piekielne. Ok, i wykręcone. Wyjmujemy resztę tutaj rzeczy z środka. O-ringi będziemy zaraz rozbierać. Tutaj o-ring jest pod gwintem, więc ciach. Kolejny o-ring jest tutaj. Przez niego lub przez jeszcze ten o-ring, którego nie ma tutaj. Czy ja jestem ślepy? Czy on tak się zrobił cienki, że ja go już tu nie dostrzegam? Ej, ale jaja. On tu jest. Tylko zrobił się tak cienki, że ja skurczybyka nie dostrzegam. Cóż wam będę doradzał? No musicie mieć w miarę precyzyjną rękę. I ja sobie go zawsze zahaczam, pchnę lekko w dół, a potem go już... Okej, wypadł mi w dwóch kawałkach, bo on w ogóle tam jest poszarpany. Tyle go było. On był poszarpany w środku, dlatego go nie mogłem dostrzec. Czyli ten o-ring stąd, no to wylot absolutny. Tutaj uszczelnienia z zakrętki komory olejowej. To jest tak, to pod gwintem, no i to najtwardsze w zasadzie. Ono już po tylu latach aż tak twarde nie jest. Ciach. Dobra, to mamy. O dziwo ślizg w przyzwoitej formie, jeszcze nie przetarty do metalu. Wygląda to całkiem ok. Odkręcę sobie od razu zakrętkę otworu odpowietrzającego i wyciągnę kuleczkę spod niej, żeby mieć to wszystko już gotowe. Zakrętka, kuleczka i to ląduje tu. Pokrętła i uszczelnienie komory powietrznej, które w miarę przyzwoitym stanie ktoś to zmieniał. Zapewne to sobie zaraz zajrzymy, ale skoro już to robimy, to i tak wszystko sobie ładnie tutaj wyczyścimy. Wchodzimy, ściągamy uszczelnienie, backup ring raz i backup ring 2. Odkładamy na miejsce, puszka rozbrojona. Czyścimy wszystko, kit do RP2 i bierzemy się zaraz za składanie. Teraz całość sobie szybko ciach, ciach, ciach poskładamy. Ten o-ring tutaj na szafciku, on najprawdopodobniej był problemem, bo jak widzieliście wypadł. Stare uszczelnienia, dobraliśmy co było do dobrania, reszta wraca do klienta. No i bierzemy się za składanie. Podstawowe parametry przy składaniu, które mogą Was zainteresować. Dziesiątką Foxa będziemy to zalewać, a ciśnienie pod tłok IFP 400 PSI. Na takim ciśnieniu spokojnie będzie to śmigać. Znów, jeśli nie macie butli do pompowania, to wróćcie sobie do mojego materiału odnośnie taniej końcówki do pompowania azotem w domu. I jeszcze nie azotem, ale odcinek o tym, jak nabijać azotem, a nie tylko mieszanką powietrza, będzie w przyszłości. Lecimy ze składaniem. To zakładamy sobie uszczelnienia. Zacznijmy od tych takich dość problematycznych, czyli przede wszystkim to małe do szaftu. Oczywiście na uszczelnienia pasuje nałożyć jakiegoś smaru i to musi wejść tutaj zaraz w ten rowek pod tą dziurką. Wymaga to pewnej wprawy.
Żeby się upewnić, że macie go włożonego prawidłowo, spróbujmy od góry. Jest prześwit, wygląda w porządku. Nie, wchodzi w porządku. Będzie ok. Więc na cały ten szafcik smaru. On na dole tutaj jest węższy trochę, więc rozepcha nam ten o-ring. Tu weszło, wciskamy, no i ładnie wchodzi. Nie wpychamy go do końca. Tutaj nie zapomnijcie, że na końcu jest kuleczka, która po prostu odpowiada za to, żeby to ładnie się tam ślizgało, więc ją też parę razy obróćcie i niech ona się nasmaruje. Wklejoną mamy ją na smarze, więc nic się z tym nie stanie złego. Dalej, jak to mamy przygotowane, ten o-ring będzie tutaj do środka szafciku. Dookoła. Ciach. Upewniamy się, że jest na swoim miejscu. Ten większy o-ring tylko cieniutką warstwą ze wszystkich stron. I jak widzicie, tu mam wszystko wyczyszczone. Dopiero pod ten czysty gwint tam napychamy. Tylko dlatego mówię cieniutką warstwą, bo jak tu dacie dużo, to po prostu cały ten gwint wam się zapcha i ten klej do gwintów, który sobie tutaj później dacie, no nie będzie wam trzymał. To mamy, więc możemy się brać za klejenie. Jakiś mocny klej do gwintów, tak żeby się to ładnie trzymało. Cały ten szafcik znów ciach. Tu od góry delikatnie rozprowadzamy wszystko ładnie. No i tu musimy sobie to wyciągnąć, dlatego że trzeba trafić. Tutaj nie wyjdzie nam to byle jak, musimy trafić do głowicy. O właśnie. Jak mamy trafione, kropelka, ciach. Bierzemy się za dokręcanie. I tu oczywiście, żeby dokręcić sam szaft względem eyeletu, trzeba sobie szaft. Ja najpierw wycieram, za chwilkę go odtłuszczę. Dokręcamy. Ok. I to mamy dokręcone. Jeśli nie wiecie z jaką siłą i nie macie takiego wyczucia, no to takie narzędzie do dokręcania eyeletu, klucz dynamometryczny, odpowiednia siła, no bo innego wyjścia nie ma. A my lecimy sobie z tematem dalej. Ja sobie to przepchnę w dół, bardzo ładnie. I możemy sobie teraz złożyć cały mechanizm manetki. Nakładamy smaru, takie standardowe rzeczy. Ciach, na całości. Ja używam klasycznego Marine Grease'u, czyli PMA 600. No możecie, jeśli macie dostępny ten taki, wiecie, fajny niebieski, charakterystyczny dla Foxa, trzeba z tyłu trafić w ten otworek. Jak to nam siedzi na swoim miejscu, to pokrętło od reboundu.
I zakładamy od góry. Tutaj odrobinka smaru, bo tu będzie sprężyna. Biorę odrobinkę tego smaru, przyklejam kuleczkę, kuleczka na swoje miejsce. Potem tą odrobiną smaru przyklejam sprężynkę, sprężynka na swoje miejsce i śrubka, ta najkrótsza z nich wszystkich, od góry. Ciach, ona ma na sobie jeszcze trochę tego kleju do gwintów, który będzie ją tam trzymał. Jeśli by nie było, to jakiś niebieski, lekki. Dokręcamy i patrzymy, jak się kręci. Już coś klika, żeby się nie zablokowało, wiecie. Trochę może za mocno. Ok, ta średniej długości śrubeczka. Tutaj od boku jako ogranicznik ją dokręcamy. Jak poczujemy obrót, to cofamy się o jakąś tam malutką część, tak żeby nie zablokowało nam pokrętła. To wszystko się kręci, jest ograniczone, także jest ok. Najdłuższa z tych śrubek będzie tu z tyłu, ja sobie na razie ją tylko chwycę. Pokrętło, pamiętajcie, że tu jest przepłaszczenie. To przepłaszczenie staramy trafić. I teraz możemy sobie ten ogranicznik z tyłu wkręcić tak, żeby nie zablokowało, czyli jak dojdziemy do końca, w tym zakresie się rusza, także tak sobie to zostawiamy. Ten szafcik mały powinien nam iść do góry w miarę jak sobie zamykamy propedala, w sensie dodajemy propedala, czy nie wiem jak to się mówi, to idzie nam do góry, bo zamyka ten otworek. A rebound jest tym zewnętrznym. Możecie spróbować tam zygać, zawsze zostawcie sobie na maksa otwartej pozycji. O, ten zewnętrzny szaft wchodzi do środka elegancko. Dobra, to mamy załatwione. Wszystko co na szaft po kolei. Blacha, o-ring od blachy, ciach. No i składamy całą zakrętkę komory olejowej. Uszczelnienie, rowek i z drugiej strony. Dobra, i napychamy kciukiem. Ale twarde. Ok. I takie charakterystyczne kliknięcie. Nie zawsze, ale zazwyczaj słyszalne. Dość mocno wskakuje. Dokładamy troszkę Slick Honey. To mamy nasmarowane. Teraz ten o-ring pod gwint. Smarujemy szafcik. Ok. I napychamy delikatnie. Takim, wiecie, ruchem to zawsze nadmiar smaru, żeby tu nie pozapychać wszystkiego. Sprawdzamy, jak chodzi. Ok. I lecimy z całym shimstackiem. Oczywiście począwszy od tych małych podkładeczek, sprężynki, no i tego zamykacza. Potem na śrubę cały shimstack, no i to wszystko wkręcamy. Oszczędzę Wam oglądania tego. Pamiętajcie, że przy takim domowym odpowietrzaniu i też w serwisie, bo przyznam Wam szczerze, jeszcze do takich standardowych damperów pompy nie zdarzyło mi się używać. Jeśli używacie, dajcie znać, z chęcią zobaczę, jak się to robi, ale do damperów bez piggybacka w tej wersji po prostu nie używam pompy, zalewam to ręcznie. Więc namaczamy sobie shimę, żeby to się łatwiej odpowietrzyło i składamy całość.
Dobra, to ok, to mamy założone. To zmieniamy sobie tutaj ślizg. Trzeba sobie pod niego wejść, podważyć. Ciach. I on schodzi, to o też do klienta dookoła oleju. Ciach. Ślizg. Chlas mamy. O, w zasadzie jak go nie ponaciągamy, to wejdzie nam bez problemu. Zalewamy te dziurki reboundowe i cały shimstack gotowy do montażu. No i zanim zacznę tę całość wkręcać, to jeszcze tutaj parę kropelek do środka. Przyklejone na smażenie powinno odlecieć. Lądujemy. Zaczynamy wkręcać. Tutaj sztywny opór. Ciach. Oczywiście nie za mocno nie dowalamy ile siły, żeby nie zgnieść wszystkich shimów. Po dokręceniu tłoka możecie sobie sprawdzić, jak działa propedal. Jak mamy go zamkniętego, to jest twardy, da się go ugiąć, przepychając tą sprężynę, a jak sobie otworzymy, to jest w zasadzie mięciusieńki, miękki, więc bierzemy się za lanie oleju. Ale zanim to, no to musimy przecież tłok IFP sobie wepchnąć na właściwą głębokość. Jeśli chodzi o ustalenie głębokości do tego, no to po prostu szukamy sobie DPS-a o podobnym rozmiarze i problem z głowy. Ja smaruję Slick Honey. Widzę, że po prostu smarują to olejem, jeśli chodzi o poradniki. Jak wy robicie? Ciekaw jestem. Ja to Slick Honey jakoś zawsze z przyzwyczajenia, a tak to, no nie wiem, może olejem się powinno i byłaby większa czułość? Trzeba było, jak ktoś ma dostęp, żeby sobie to sprawdzić, to dajcie znać. Wpychamy sobie tłok. Tłok nam ładnie wchodzi, nadmiar smaru to niepotrzebnie, żeby się nam tu nie paprało. To do tego rozmiaru, a tutaj mamy 7,875 na 2,25, no to jakieś 2,58 cala, a w milimetrach to jest 65 mm lekko ponad, więc w ten sposób sobie to damy. Świeża gumka, bo już taka stara to by się tu w życiu nie nadała. My oczywiście z zestawem mamy, a wy jeśli macie możliwość, to starajcie się to wymienić. Szczególnie przy pompowaniu takim domowym zestawem nowa gumka tutaj dużo ułatwia. No i wstępnie możemy sobie tą śrubkę lekko już tak palcami wkręcić. To miękkie szczęki, szmata dookoła, bo będziemy się teraz rozlewać. Foxowa dziesiątka. Staramy się po ściance, żeby tego oleju bardzo nie napowietrzyć i robimy sobie teraz tak. Lejemy tutaj po tłoku delikatnie, powoli, żeby on miał czas wyprzeć wszelkie powietrze, które tu mamy. Obserwujemy dziurkę odpowietrzającą. Jeszcze przez nią nic nie leci, więc ładuję, ładuję, ładuję. Zaczyna przez nią lecieć, więc zamykam palcem, żeby tam po prostu wszystko było uzupełnione tym olejem, a żeby było jak najmniej powietrza, ułatwi to odpowietrzanie. Teraz chlas i dokręcamy.
Otwieramy oczywiście otwór odpowietrzający, żeby to już poszło. No i na początku musi Wam iść powietrze z olejem, a potem już sam czyściutki olej w miarę dokręcania. Ta sama zasada co przy odkręcaniu, czyli staramy się naprężeń nie przenosić tym otworkiem, czyli łapiemy tak, żeby przy dokręcaniu ta i ta ścianka bez otworka, który jest w tym miejscu, nie były masakrowane tutaj. Dokręcamy dość mocno, to powinno się trzymać. Żadne bąbelki powietrza już nam nie idą, więc możemy sobie spokojnie, kuleczka na jej miejsce, za nią śrubka dokręcająca. Dokręcamy do twardego oporu. Potem wycieramy, robimy szybkie pompowanie. Po pompowaniu sprawdzamy na łapie i jak będzie wszystko ok, no to lecimy z puszką powietrzną. No i w zasadzie no to jesteśmy już prawie na finiszu. Nastawiamy na 400, dokręcamy do pierwszego oporu, cofamy się, blokada, wbijamy się, zakręcamy się mocno, otwieramy, zamykamy, sprawdzamy. Dobra. Blokada wskakuje OK, więc idziemy na łapę i sprawdzamy co i jak. I jesteśmy na łapie, mamy odblokowane jednym paluszkiem przy zablokowaniu. No to muszę tutaj na przedłużeniu. Przyznam, fajnie ta blokada. Tutaj dobrze się udało odpowietrzyć. Jezus, ohydne są te pokrętła. Jak oni to zaplanowali? Czego oni się spodziewali? Ok, zamknięte, otwieramy. Rebound, no i typowo foxowy rebound. Także wszystko śmiga. I dlatego też nie widzę potrzeby, żeby używać tutaj maszyny do odpowietrzania, bo bardzo, bardzo fajnie da się zrobić to bez jej użycia w relatywnie dobrym czasie. A jeśli używacie, to dajcie znać, w jaki sposób potem ustalacie wysokość tłoka IFP. Tyle tutaj na łapie, idziemy na stanowisko. Uzbrajamy sobie puszkę, żebyśmy nie zapomnieli. Może najpierw ten o-ring tutaj, który idzie pod gwint. Upewniamy się, że siadło. Backup ringi, które w zasadzie nie wymagają smarowania, ale czasami po prostu łatwiej je włożyć. Wyginamy w ten sposób łódeczkę. Jeden na miejscu, lekko w łódeczkę. Drugi na miejscu. Pomiędzy nie napisami do góry na zewnątrz uszczelnienie. Rozdzielamy sobie backup ringi względem siebie i jak sobie wciśniemy w jednym miejscu, to delikatnie rozpychamy na wszystkie strony, żeby rozdzieliło nam to backup ringi. Ok, i mamy wszystko na miejscu. To sobie możemy troszkę uzupełnić. Zgarniacz na swoje miejsce. Jeszcze odrobinkę tu dołożę. Dobra. I drugi split.
Dobra. No i uszczelnienie mamy. Float fluid zaciągamy do puszki powietrznej, rancik dookoła, równiutki pierścień. Delikatnie. Ok, tu nam weszło gładko. Ten nadmiar smaru, który nam tutaj został, można szafcik nasmarować. Resztka oleju tutaj na szaft. Upewniamy się, że się rozprowadzi ładnie. Jak się rozprowadzi, trochę go rozpracować. No i teraz powodzenia z zakładaniem tego. I idziemy na łapę. No i dokręcamy. Odtłuszczoną rękawiczką na odtłuszczonej puszce. Ile jesteśmy w stanie. I tyle wystarcza. Montujemy sobie wkład wentyla, zakrętka, wskaźnik sagu i kuleczka, którą klientowi tutaj wciskamy. Ja tutaj pompował nie będę, no chyba że klient zażyczy sobie jakieś ciśnienie, bo to wcześniejsze ciśnienie po prostu mijało się z celem, bo ono niczego tu nie wnosiło. I mamy damper gotowy. Tyle z mojej strony na dziś. I mam nadzieję, że teraz i wy wiecie, jak sobie taki damper typu RP2 czy 23, czy po prostu starszych Foxowych damperów spokojnie samemu w domu zrobić. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się. Cześć.